Patrz, już mnie tu gonią.
Druga jestem.
Super było. Bombowo.
Elegancko, elegancko. Na Jurze zawsze jest super.
Krótkie, takie soczyste podjazdy i potem no, na zjazdach kuźwa piasek.
Podjazdy rewelacyjne.
Piasek i oczywiście nie było możliwości, żeby odpocząć.
Super. Pierwszy wyścig w sezonie od września ubiegłego roku. Znaczy byłam we Wiśle, ale przejechałam wycieczkę. A dzisiaj się starałam ścigać.
Ficu pobłądził trasę, dojechał nas, jechaliśmy we czterech. No to dopiero poznałem, co to jest M T B. Jak jechaliśmy za nim w terenie, to po prostu rower fruwa, nawet nie widzisz podłoża. To był ogień. Także trochę nas dzisiaj to kosztowało. Pociągnął nas może, ale no energii troszeczkę żeśmy zużyli za dużo. Zobaczymy, co będzie jutro.
No co, no kolejny, kolejna przygoda z Bike Atelier Maratonem. Po wszystkich takich normalnych wyścigach czas teraz na, było na ultra. Teraz etapówka, no panowie, no tylko klaszczeć, klas-, nie, klaskać, klaskać, klaskać i klaskać.
Brawo, brawo.
Wszystko.
Organizacja jest naprawdę top, top, top.
Dobrze jest. Oby tak dalej. Póki co dupa boli bardzo. Dużo korzeni, ale no co, no taka, takie uroki Jury, nie?
No, muszę powiedzieć, fantastycznie. Tu z kolegą z drużyny żeśmy razem pocisnęli, nieważne jakieś krzaki, doły, korzenie, spadające łańcuchy, impreza jest fantastyczna, zadowolenie wewnętrzne jest bardzo. Dziękuję.
Średnia dwadzieścia jeden, dwadzieścia przecinek jeden.
Tak, tak.
Więc generalnie zaskoczeni i zadowoleni.
Jesteśmy zaskoczeni sami sobą. Tu kolega, kolega po dużej grypie, ale tak ci, że młodzież górą, a starzy się nie dają.
No, no to bardzo fajna trasa. Jak dla mnie amatorkę do przejechania, także jestem zadowolona. Było przednie, aż wypiję sobie swoje zdrowie.